Ja już wiem i chłopacy też już wiedzą, które frytki, który przepis na frytki i które ziemniaki wygrały. Ale o co chodzi? Otóż wzięliśmy kilka mrożonych paczek frytek, usmażyliśmy je i wybraliśmy te, które naszym zdaniem smakowały najlepiej. I na ich przykładzie przygotowałem e, ich domową wersję, która, no cóż, czy okazała się lepsza? Już musicie sami zobaczyć w filmie. Dobra, idziemy po fryteczki, różne rodzaje, ale najważniejsze jest to, że biorę takie po prostu, no, najbardziej popularne. Zwykłe, yy, klasyczne mrożone frytki, yy, długie, cienkie, grube, karbowane i dopiero będzie można testować, tak? Bo chodzi o to, żeby sprawdzić, które z nich będą najlepsze i na ich bazie dalej podziałać. No dobra, trochę za mały wybór, więc jadę jeszcze do następnego sklepu, aby nie było, że na siłę po prostu kupuję wszystko w jednym. Ale na pewno za daleko nie będę jechał, bo już nawet L P G robi się trochę drogie.
Kurwa mać. Ale mnie przestraszył ten, ale mi ciśnienie podniosłeś, paruwa.
Ciekawe. Na pewno dźwięk nie jest zbyt zachwycający, ale to dlatego, ponieważ cztery kuchenki naraz tutaj teraz pracują i grzeją mi olej, żeby miał sto osiemdziesiąt stopni. Oczywiście mógłbym wykorzystać do tego frytkownicę, którą e, posiadamy, ale mamy ją jedną, więc e, usmażyłbym jedne frytki, wyłożył drugie, trzecie, to te pierwsze, pierwsze, które były usmażone, byłyby już zimne, a przy testach zimne na pewno miałyby gorszą ocenę, więc mamy cztery garki, cztery y, oleje, które właśnie nabierają y, odpowiedniej temperatury. No nie nabierają, bo muszę to jeszcze raz włączyć. I celujemy oczywiście w to, żeby wszystkie tutaj cztery nasze oleje miały sto osiemdziesiąt stopni. Co prawda, garnki są cztery, a opakowań frytek mam pięć, ale to nic. Usmażymy cztery na raz, te, które pierwsze dojdą szybko wyłożymy i do pierwszego wolnego garnka wrzucimy y, te nasze piąte. A tu, a tu jest jakieś otwarcie specjalne. Nie interesuje mnie to. Do testów nie będziemy używać zbyt wielkiej ilości, bo to ma być tylko na spróbowanie, a nie na nażarcie się. Czyli po takiej, powiedzmy, dziurawej chuchelce. Uwaga, strzał! Generalnie chodzi nam o to, żeby sprawdzić, czy najlepsze będą karbowane, czy najlepsze będą cienkie i długie, czy najlepsze będą jakieś grube, straszne, czy jakieś po prostu zwykłe, e, klasyczne. Jakie grubasy. Uwaga, strzał! E, jeśli chodzi o sposób podania frytek, jak już będą gotowe, to po prostu na talerzyku i delikatnie solą. Strzał! O! I zostały nam takie jedne bardziej ciekawe, takie powiedziałbym fancy, bo są z batatu. Zobaczymy, co będzie pierwsze i ludzi.
Co się dzieje? Nie! Nie! O, do, myślałem, że się skleiły, nie skleiły się. Miałem takie wrażenie. Szybko idą, ostatnie wrzucone, ale są szybciutkie. Nie do końca będę patrzył też na czas, jaki jest tutaj na opakowaniach, bo celujemy w to, żeby one po prostu miały taki prawdziwy, frytkowy kolor, taki lekko brązowy. Nie taki, wiecie, przypalony jak Karyna po solarium i dwóch tygodniach w all inclusive nad morzem, tylko taki delikatny, taki właśnie fajny. Te już są prawie. No ale dlatego, bo są cieniutkie, nie? Ja bardzo lubię cieniutkie, bardzo lubię cieniutkie, ale y, to nie jest tak, że tylko ja będę testował, tak? Tylko przyjdą ludzie, potestują, sprawdzą, wybierzemy. Piękny Roman, czy to jest gotowe według ciebie? Czy to jest kolor sexy?
No.
Piękny Roman powiedział, że to jest sexy, a Piękny Roman sam jest sexy, więc y, wyciągamy najpierw te. A były ostatnie wrzucone. Jeden. Następne, które są następne? O, o, będzie blisko, będzie blisko. Myślę, że one będą tak mniej więcej y, jedne z drugimi. To ja już papierem powykładam. Uwaga! Bardzo ładne, takie, że jeszcze może dwadzieścia sekund trzeba byłoby je smażyć, ale nie. Nie, one, one będą idealne. Wyłączamy, to już jest niepotrzebne. Bum. Teraz, klasyczne frytki, takie ani długie, ani krótkie, ani grube, ani chude. Po prostu klasyczne krojenie, no wiecie, nie? Nie wiem, jaki tutaj ma być kolor, ponieważ one już z domysłu są takie pomarańczowo-brązowe, więc no po prostu będzie trzeba być może jednego wyciągnąć, wcześniej spróbować. Tak, ten już taki dochodzi, ale te długo idą, długo idą. Ale to są takie, jak, jak, jakbyś dostał w jakiejś takiej restauracji, w której podawa, podają burgery, albo z food trucka, nie? Takie amerykańskie. No ładnie wyglądają. Nie wiem, czy kiedy będą gotowe, ale trzeba przyznać, że wyglądają, wyglądają fajnie. Zwykła, po prostu sól. Ale właśnie, czy z batatów solić? No jak wszystkie solić, to wszystkie. Testy, ale żeby zrobić testy, tutaj trzeba ogarnąć. Posprzątamy to, yy, że tak powiem, montażowo. Raz, dwa, trzy. Teraz tak, ja wam powiem o co chodzi.
Jest, jest sól?
Cze!
Posolone są.
Super.
Czemu to nie jest zasmarkane keczupem?
No właśnie, słuchajcie, jest tak. Wszystkie usmażone prawie w tym samym czasie. Każdego próbujecie i wybieracie jednego, który jest najlepszy.
Czy ja mogę...
Jeżeli ktoś z was już zdecyduje, który jest najlepszy, podnosi rękę, dostaje gwiazdkę i proszę gwiazdkę położyć.
Ale nie, to na trzy cztery położymy gwiazdki, żeby ktoś się nie sugerował tym.
Tak, żeby no... Tak.
Bardzo dobry pomysł, Primo.
Ja chciałem tylko powiedzieć tak. Bieda szydy to wyglądają te takie. Trochę.
Klasycznie, klasycznie.
Nie, właśnie...
Klasyczne, ale wyglądają najbiedniej w stosunku do tych. No i te.
Te McDonaldowe.
I te takie McDonaldowe, te wyglądają fajnie i te wyglądają fajnie, nie?
Te restauracyjnie, takie ekskluzyw.
Te, taki,
Kurde, zabrał mi długiego.
Ale posoliłeś.
taki to fajnie, lubię takie właśnie.
Nie dałem keczupu, ponieważ keczup przekłamuje smak, a sól podbija smak.
Ja jestem do batatu, bo one dla mnie za słodkie są. Burzą mi smak frytek.
Aha.
Te grube są takie jak w burgerowniach.
No amerykańskie, no.
Ja bym powiedział belgijskie.
Aha.
No, ej, ale wszystko co większe to...
Stekowe.
Trzy, cztery.
To jest taka bitwa.
Tak? Serio? Między tym a tym?
Ty, ale nie.
A można po środku?
Nie!
<laughs>
Musisz wybrać jedno.
A, jedna klasyka.
Dla mnie bataty i te grube, się zastanawiałem też, ale...
Bataty są takie, no okej, ale to są takie distinguish, jakbyś chciał kogoś zaskoczyć na imprezie.
Nie na co dzień. Skoro tutaj yy, według was wygrały grube,
Bardzo dobrze.
Tak.
to teraz znajdę, wynajdę, postaram się zrobić domowe, ale idealne. No to ja was zaproszę już na domowe i zobaczymy. Ale mam jeszcze te, które robiłem, więc porównamy jeszcze raz domowe z tymi zmrożonymi. Teraz czas na domowy przepis na e, takie grubaśne, płaskie frytki, które tutaj wygrały. Ziemniaki. Czas na ziemniaki. Wygrały te fryteczki. One są grube, ale płaskie. Pozwoliłem sobie y, zmierzyć, tak? Tu mamy dwa centymetry, a jego długość to jest prawie centymetr. Jak już chłopaki wy, yy, zdecydowali, że te frytki były najlepsze, no to trzeba było yy, znaleźć, wymyśleć, pomyśleć nad przepisem, dzięki któremu zarówno ja, jak i wy będziecie w, sta- w stanie w domu odtworzyć sobie takie frytki w wersji domowej, ale jeszcze lepszej, żeby były po prostu jeszcze bardziej smaczne i jeszcze bardziej chrupiące. Tutaj y, mamy ziemniaczki, tu już zacząłem kroić, tak? Y, są też nazwy ziemniaczków, y, filingi wszystkie tutaj piękny Roman też robił. I o co chodzi? Chodziło o to, żeby kupić ziemniaki, które są zazwyczaj w sklepach. Nie szukać jakiejś specyficznej odmiany, nie wiem, birga górna czy kiwie, jakie są odmiany ziemniaków do, do końca, ale żeby przetestować y, ten mój przepis na wyjątkowo chrupiące frytki na zwykłych ziemniakach, które możecie y, kupić w sklepie i dzięki temu będziemy wiedzie- wiedzieć, na którym y, gatunku z takich y, najbardziej popularnych ten przepis, który wam zaprezentuję, najlepiej wyjdzie. Na początku wiadomo, że trzeba obrać i pokroić ziemniaki. Obranie ziemniaków, ok, proste, ale ja celuję w to, żeby wszystkie miały właśnie te dwa centymetry szerokości na centymetr, na prawie centymetr grubości. Więc sobie pomyślałem, że wezmę po prostu jednego takiego, yy, taką frytkę, tak? Przyłożymy, odrysujemy sobie linię, tak, żeby można było sobie ładnie to przymierzać. I w ten sam sposób narysuję, żeby tutaj można było sobie kroić grubość. Przechodzimy do obierania i krojenia. Fantastycznie. Czy ten się zmieści? Patrz, mieści się. Mieści się, okej. Zamiast linii, jeżeli nie chcecie rysować sobie po desce, bo piękny Roman powiedział, no te linie w sumie są takie słabym lifehackiem, okej, nie? Robicie sobie jednego takiego, powiedzmy, idealnego, jedziecie według niego, no. Jak już utniecie w ten sposób, no to przykładacie dziada i ciach, tak? I ten do wody idzie do zwykłej wody, ale przede wszystkim musi być zimna. I robicie następnego, proszę. O nie, ten będzie za duży. Nie ma żadnego problemu, przecież możemy go przyciąć, tak? Jeżeli chcecie idealne takie prostokąty, no to trzeba ucinać te, te zaokrąglone końcówki ziemniaka. Ja uważam, że nie ma sensu, tak? Tym bardziej, że w tamtych też były takie pozaokrąglane, więc nie ma sensu aż tyle ziemniaków tracić, żeby zrobić sobie takie prostokąty, kiedy można zrobić sobie takie zaokrąglone prostokąty. Pierwsza część przepisu w skrócie. Obieramy ziemniaki i kroimy na wybrane wielkości.
Następnie wrzucamy nasze już pokrojone ziemniaczki do zimnej wody i z dwa trzy razy przepłukujemy, żeby pozbyć się skrobi. Następnie odcedzamy całkowicie yy, ziemniaki z wody i zalewamy je, uwaga, wrzątkiem z dodatkiem yy, powiedzmy łyżeczki lub łyżki cukru, w zależności od tego, ile macie wody, tak? I to tak zostawiamy na dziesięć piętnaście minut, żeby te ziemniaki się delikatnie podgotowały dzięki temu wrzątkowi. No i teraz, tak jak mówiłem, proszę bardzo, tak, zalewamy wrzątkiem. No i ja wiem, że jest takie pytanie, ile tego cukru sztaba? Nie wiem. Cukier jest po to, tak, że ta kąpiel w tej lekko ocukrzonej wodzie spowoduje to, że ten cukier przez te dziesięć piętnaście minut, kiedy te ziemniaczki się troszkę w tym wrzątku podgotowują, tak, e, troszeczkę wsiąknie w tego ziemniaka i przy pierwszym smażeniu stworzy ochronną barierę, żeby olej za bardzo nie wchodził do środka. Wyciągamy z kąpieli, z kąpieli gorącej kąpieli cukrowej, tak, i osuszamy. E, ja mam dosyć grube fryteczki, więc no zamiast dziesięciu minut tak właśnie stwierdziliśmy tutaj z pięknym Romanem, że może tak z piętnaście minut poczekamy. No nie jest ugotowany, ale on nie ma być ugotowany, on, on ma być tylko podgotowany, tak, ma być już taki, wiecie, plastycznie bar- bardziej lekko miękki.
ten thousand years later.
Celujemy w około sto pięćdziesiąt stopni. Nie przemyślałem tego, ale to nic. Cyk, dobra. Jest! Soraya! Pięknie! Wineta. I te, które pierwsze wyciągniemy, to wsadzimy jeszcze nasze, naszą Agatę. Już, już, już coś się na nich dzieje. Zdecydowanie mniej. O, podobne jak te tutaj wcześniej. A tu w ogóle bladziochy.
A few moments later.
I już są gotowe. Znaczy gotowe, no to pierwsze smażenie, tak? Do stu pięćdziesięciu stopni, więc spoko. Tutaj uważamy, żeby ich nie brązowić. One nie mają się teraz zrobić, one mają tylko w środku tak zmięknąć.
Ale one ładnie pachną.
Uwaga. A dopiero pierwsze smażenie. Dobra, Agata, weszła Agata. To, to trzeba wyciągać. Zaczynamy od denara. O tak, o, ja czuję, że one są mięciutkie. Wyłączamy. Karteczka, że denar. Młode. Dotknąłem i czuję miękkość, czyli ugotowaność. Młode wyłączamy. Tu się coś dzieje. Dobra, Agata to spokojnie, ona tutaj ostatnia weszła, no to ostatnia wyjdzie. Wyciągam. Ona ma za dużo czasu, ja jej na tyle nie pozwolę, bo jeszcze okaże się, że, że, że się przegotują. Obecnie najmniejsze zaufanie mam do yy, Winety. Coś czuję, że to najgorzej ten gatunek wyjdzie. Dobra, już wyłączyłem tutaj Agatę. No Agata taka klasyczna, myślę, że będzie fajnie.
Blada Agata.
Ale po... O, Agata ma zmarszczki albo celulit. Jeżeli chcemy, żeby wystygły, no to wiadomo, że najlepiej tak, tak, tak porozkładać, nie? Żeby, wiecie, były blisko siebie, ale niekoniecznie każdy musi na każdego wchodzić na głowę, nie? Stygnie, zamrażarka i smażenie. Jeżeli wam się bardzo śpieszy, możecie pominąć yy, wsadzanie po pierwszym smażeniu wystygniętych yy, frytek do zamrażarki i od razu jak wystygną, smażyć je w stu dziewięćdziesięciu czy tam yy, dwustu, dwustu stopniach, tak? Ale yy, jeżeli macie trochę czasu albo chcecie zrobić sobie je na zapas, to po pierwszym smażeniu, nie wiem, czy zrobicie taką delikatną ilość jak trzy pięć kilo, czy troszkę więcej jak piętnaście kilo takich Yy, frytek do zamrażarki i potem, kiedy tylko chcecie, wyciągacie dwie trzy minuty na mocno rozgrzany olej i będą gotowe. Wyciągnąłem przed chwilą y, frytki z zamrażarki. Były kilka godzin, ale nie, że wiecie, osiemnaście godzin, żeby się idealnie zmroziły. Nie wiem, no cztery godzinki były. Mamy ponownie garki z, ole z olejami i celujemy w temperaturę sto osiemdziesiąt do stu dziewięćdziesięciu stopni. Zatrzymało się na sto osiemdziesiąt, no niecałe sto osiemdziesiąt trzy, to jest spoko. Nie ukrywam, garki mają taką temperaturę między sto siedemdziesiąt pięć a sto osiemdziesiąt nawet siedem, tak? Jakieś tam delikatnie różnice są, no nie wiem, coś ten termo, termometr nie za bardzo chce współpracować. Nieważne, zaczynamy od młodych, tak? Czyli najpierw rzucimy sobie młode. Będzie uderzenie potężne, ochlapie wszystkich i wszyscy będą krzyczeć: au, olej! Olej! Wow! Wow! Denar! O ty! No jakby Agata dochodziła szybciej. No, no popatrz, tu mamy młode, tak? Okej, tak wyglądają, nie? Agata była wrzucona później, a mam wrażenie, że tak już... Tak już te boczki zaczynają jej brązowieć. Też ładnie, też ładnie. Dobra, to wrzucam i zaraz któreś będziemy wyciągać. Dobra, Agata, Agata, ty jesteś gotowa, nie? No mam wrażenie, że są twarde i chrupiące, ale to wiecie, to jest na razie tylko po dotyku przez łyżkę, więc mogę nie mieć takiego uczucia. Bierę młode, przekonały mnie, że nadszedł ich czas. Biorę go, bo już widzę, taki jest, taki, taki dobry. Czas na testy i z chęcią zawołałbym chłopaków, ale nie muszę, bo stoją tutaj już od kilku minut i czekają. No to chodź, no już chodźcie, no.
Dobra, no. Jak tak bardzo namawiasz, słuchaj, siema.
Jak na fryteczki, a tu sobie
Są... No dobra, no to nie wiem, no
Próbujemy, tak?
Najpierw tego, tak?
każdy niech próbuje jak chce. Z młodych raczej nie liczyłem, że coś wyjdzie.
No tak, bo one zwykle są takie wodniste, nie?
Ja też.
Ale macie wrażenie też, że są słodkie?
Tak.
Tak, lekko słodkawe.
Jakie fajne.
Ale już na przykład ten denarek już nie jest taki słodki.
Nie wiem. Nie wiem, czy od, od, od oleju, czy one takie są, że są mokre. Takie bardziej mokre, nie są
Fajne, ale fajne.
Mm.
suche, nie? Jakie to są?
Agata.
Agata. Agata widzę, że jest taka ciemniejsza, nie?
O, Agata mięciutka coś.
Tak.
No jak to dziewczynka, mam nadzieję, że będzie dobra.
Agaty nie da się schrupać.
Agata smakuje,
Można ją pomlaskać.
słuchajcie, placki ziemniaczane trochę.
Frytki nie mogą być do, niedobre.
No właśnie.
<laughs> Mogą być, mogą, mogą być tylko lepsze.
Ale celujemy w coś takiego, wiecie, no. Chrupiące, no dobra, no sojara, soraya,
Dobra. Soraya,
Soraya.
soraya.
jak pięknie dzisiaj wyglądasz.
Tu reklama, to firma.
Zdecydowanie najbardziej ciemne ze wszystkich, z całej
Tak.
Ale mięsiste.
czołówki.
Czyli najdłużej leżały? Czy...
E, ale...
Wszystkie tak samo.
Dobra.
Mięsiste są.
Jest naprawdę duża różnica.
Jednak nie.
Wszystkie tak samo zrobione w tym samym czasie.
Ale są takie...
Ona, te, to Soraya mi się wydaje pełniejsza.
Ale znikają. No.
Już chyba wiemy, które najsmaczniejsze
Ale są...
Mięsista.
były.
Mhm.
Tu była Soraya. Denar.
Ale ładnie pachnie.
Czuć, że ten jest.
Trzyma się. Wygląda też dobrze.
Kurde, on jest taki
Jest?
Ej.
wypośrodkowany, wypośrodkowany jest między innymi.
No, on jest nudny.
Jest sucha, ale jaką ma skorupkę.
Ale ten jest najbardziej chrupiący.
Mm.
Dla mnie denar to jest ten chrupiący.
Ale suchy.
Dla mnie, kurczę, dla mnie...
O nie, dla mnie zdecydowanie najgorszy z całej czołówki.
Tak?
No.
Dla mnie
Mi to...
Nie, dla mnie...
Mi
najnudniejszy.
Jest, zobaczcie, że jest suchy.
przynajmniej dzieje.
O Jezusie Nazarejski!
A to te, co zzieleniały.
Tutaj jest puszek dopiero okruszek.
No tej...
No.
Ja cię kręcę. Pino bambino.
To, to nie jest, to jest frytka, to jest ziemniak.
Mmm, ale... Ale dobry ziemniak.
No jak ktoś lubi takie rozklapciuchy, takie fajne.
Nie, smak spoko, ale konsystencja nie.
Kurde, no nie wiem, panowie. Wszystkie były dobre.
Ale nie, w sensie to nie jest złe. Szczerze, naj... lepsze na pewno od Denara.
Nie, no to na
O nie, nie,
Nie.
pewno, wszystko,
nie.
A!
Dla mnie wineta najgorsza.
wszystko jest lepsze.
To wisi, nie? Widać to.
No wisi.
Kurde.
Ale jest taka soczysta, taka,
Smaczna.
A nie.
taka papka, ale taka...
Spróbujcie jeszcze młodego.
Jest dużo pustego miejsca w środku. Jak y, gryzę frytę w młodym, to jakby ten miąższ nie...
Mhm.
nie jak, jakby, no, jakby nie wypełniał całości, tylko
Nie wypełniał całości.
By się rozpływa.
się skurczył, nie? Jakby...
Ale on jest taki słodziutki, nie?
Cholera. Obstawiam na Soraję.
Czekajcie, czekajcie, tego jeszcze nie było, żebyśmy pustą deskę oceniali.
Soraję.
Ten przepis, który, y, który przedstawiłem, dla mnie on jest taki stonowany. Nie mówię, że jest najlepszy na świecie, ale jest taki, który każdy może sobie wykonać w łatwy sposób, tylko że proponuję, żeby jeszcze sobie, żebyście sobie popróbowali z, popróbowali z innymi gatunkami.
Mhm.
Na przykład irga, irbis, jakieś gatunki są,
Wymyśl
Gala.
No.
no, gala i tak dalej, gala.
Ja bym chciał ocenić, że dla mnie najlepszy był Denmark. Pod względem smaku
Denmar nie było takiego.
Denmark?
Denmark.
<laughs> najlepiej wyglądał i najsmaczniejszy. Ale drugie miejsce młody, zaraz za.
Okej, totalnie się z Krzysiem nie zgodzę, ponieważ Denar był za suchy.
Tak, najgorszy.
Chociaż ładnie wyglądał, ale był najgorszy z tych wszystkich. Już wolałem Agatę z klapciałą zjeść niż... I, i chociaż nie patrzeć na wygląd, ale... Yy, ale był suchy, no jak, jak, jak te, jak
No nie, wiadomo, charakter najważniejszy.
Jak, do, jak twoje dowcipy.
żarty u Strasburgera. Także ja obstawiam na Soraję.
Dobra.
No, dla mnie między młodymi a denarem, tak, no. Jednak młode dla mnie trochę bardziej wygrywają, ale dalej nie chcę uwierzyć, że udało się zrobić
Nie.
Właśnie...
to z młodych. Młode albo denar, no, z, młode.
No to wybierz jedno, no.
Że właśnie młode były tym zaskoczeniem i game changerem dla mnie. Młode.
Młode bym też wybrał, ale nie wiem, co to jest za rodzaj, więc nie wiem, czy to tak pod tego podchodzić.
Soraja, młoda Soraja.
Młode co? <laughs>
Eee, chyba jednak denar.
Artur denar, czyli dwa denary, dwa młode i jedna Soraya. Kubuś, rozstrzygnij to.
Między młodymi a Sorają.
No.
Uuu.
Młode, młode.
No.
No dobra, krążymy tutaj, no krążymy tutaj, no.
No.
Ale słuchajcie, u mnie też było między młodymi a denarem. Jednak młode chyba u
Ja tak samo, no
Za
każdego gdzieś się
młode u każdego były
wszystkimi są.
znajdują, nie?
wysoko.
Czyli generalnie młoda. I gdyby jeszcze było mało, to gdybyście wiedzieli, za, za te, zastanawiali się, co można na imprezę zaserwować, nawet deska może być solą, bo jak widzicie po nas,
Soli, soli.
<laughs> Wszystko, wszystko wchodzi.
sprawdza się.
Pa, dzięki!
Ale kurde, ale że młode, to mnie zaskoczyło,
Gratuluję.
Tak, tak.
nie? Nie?
Jeszcze trochę frytek jest tutaj!
Jezus Maria, piękny Roman! Czy ja zapomniałem wam dać do spróbowania tych, co wybraliście, tych grubych?
No. Ty.
Te wybraliście w testach, tych mrożonych.
Mhm.
Pamiętacie? Tak.
Mhm.
Tak.
I na, na bazie tych zrobiłem te, powiedzmy, domowe, ale usmażyłem je jeszcze raz, żeby
Ale lipa.
Nie?
porównać z
Moja.
Nie?
domowymi.
Ty,
Domowe to jak kurna.
Ale patrz, jakie mam
ale lipa, myślę.
Ale co, no...
ciary normalnie, aż mnie zbiło.
A czy ja je soliłem, co ja robię?
Jak mam porównanie, to to jest dla mnie jakieś sztuczne.
Jakby do składników jeszcze do jakiejś chemii
Albo olej jakiś taki
No,
albo...
stary, jakiś, w jakimś chemicznym oleju
domowe wygrywają razy milion.
No.
zrobione, wiecie?
Szczerze, to nawet kurwa ta klapnięta Agata z tym wygrywa.
No, naprawdę.
Tak.